Ej, dlaczego jesteś taki malutki jak mrówka?
Papa Mikołaj, wchodzę do strefy leśnej.
Znaczy, ej, nie.
A ty...
No Kamil serio poszedł do strefy leśnej. A ja nie mogę. Ale mogę się za to pobawić na trampolinie. Jupi, jupi.
Oh my god, fajne.
I pohuśtać się na huśtawce.
Mikołaj by... O, strefa
I ulepić zamki z piasków. Ach, i jeszcze pogram sobie w gierkę.
przechodzę.
No, co to za grę kto mi zainstalował? I głupie zdjęcia ktoś mi to zawiesił na ścianie.
To ty tam miałeś. Ty sobie tam poddałeś i oszukujesz widzów, że zjesz pizzę, a nie zjadłeś.
No bo nie jestem głodny.
To czemu tak gadałeś na drugim odcinku, który musiałeś usunąć? Bo powiedziałem coś...
Nie no, po prostu nieważne.
A spróbuję. Ej, Mikołaj, spróbuj za chwilę przejść.
Wiesz co, ja jestem troszkę zmęczony, więc pójdę sobie spać. No to zaraz się zobaczymy. O, skąd się tu wziąłem? Dlaczego jestem taki malutki? Te frytki są, patrzcie, jak ogromne są.
Czemu wszedłeś na inny serwer, a nie do mnie?
No, dlaczego ten mak jest ogromny? Chyba jak sobie zasnąłem, to... Jak sobie zasnąłem, to chyba ktoś mnie... A! Wziął! Jakie to jest ogromne wszystko! Szybko muszę z niego uciec. Na te komputery są jakieś duże. Chyba ktoś, jak się skurczyłem do rozmiarów mrówki, to ktoś mnie wziął do... Tak mnie, no ktoś wziął na rękę. No jak to wszystko jest ogromne. Hej, chyba w koszu na śmieci znajdę coś, kto pomoże mi przywrócić mój normalny rozmiar.
Dobra, widzowie, zaraz wrócę. Patrzcie, widzowie, ja już wróciłem do normalnych rozmiarów. Wow, no, normalnie wróciłem do normalnych rozmiarów i już nie muszę chodzić tak, wiecie jak. Ej, te frytki przynajmniej już nie są ode mnie większe i jestem w końcu normalny i... A i mój kolega dołączył, więc zadzwonię już w końcu do niego. Teraz mogę zamówić sobie frytki z maku. I co? O nie. Teraz mój przyjaciel jest ode mnie większy. A takim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jak się Wam podobał, to możecie zostawić subika, łapkę w górę i komentarze pod filmem. A dostaniecie więcej takich filmów. Pa!